Lustereczko, powiedz przecie, kto najstraszniejszy jest na świecie? Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o najstraszniejszym, czyli o strachu. I tutaj można powiedzieć, że ludzkość straszona jest już od jakiegoś czasu. Weźmy, przypomnijmy sobie na przykład Beast from the East, czyli to będzie bestia ze wschodu, prawda? To była ta śnieżyca. Dobrze, następnym przykładem, akurat Beast from the East to jest wesoła nazwa. Następnym przykładem będzie ptasia grypa. Bardzo niebezpieczna podobno. Następnym przykładem będzie choroba szalonych krów. One coś zjadły nieświeżego i można powiedzieć, ta choroba wywoływała, jeżeli napił się ktoś mleka, czy zjadł mięso od takiej krowy, od szalonej krowy, to oni tak nazwali to szalona krowa, więc też można było być szalonym. A tak naprawdę szalejemy od całych tych historii, bo teraz przecież mamy to znowu tą dziewiętnastkę, prawda? I można powiedzieć, że szalejemy od tych pomysłów szalejemy. I to w rzeczy samej jest ziarnko strachu. I to nie pierwszy raz, prawda? Ale teraz weźmy sobie, przypomnijmy. Nie jestem fanem cofania się do przeszłości. W każdym bądź razie z doświadczenia mógłbym powiedzieć, że teraz już większość z Was nie pamięta tych zajść, bo to tylko nieliczne z wymienionych, prawda? I z doświadczenia powiem, że już teraz nikt nie pamięta takich po prostu chorób, przypadłości czy pomysłów, jak tu zwrócić Waszą uwagę. I w rzeczy samej strach jest największym wymysłem. Porusza ego, wyobraźnię i to jest temat, którym jesteśmy, który mamy w sobie, który jest wstydliwie o nim mówić, bo przecież nikt nie chce powiedzieć, co tak naprawdę czego się tak naprawdę boi, prawda? To jest słabość. O słabościach nie mówimy zbyt często. <clears throat> I ten strach, to można powiedzieć, że jest klatka. Tak jak kiedyś, pamiętam, Wojtek napisał, że strach to klatka, bo jest w rzeczy samej więzieniem. Strach. Nie pozwala nam odkrywać, zamykamy się w sobie, zamykamy się na inne pomysły, zamykamy się na odkrywanie. I ego tłumaczy się, o, bo tak będzie wygodniej, prawda?
I powiem wam szczerze, że strach to dla innych kontrola, prawda? Bo jeżeli jesteśmy wystraszeni, jeżeli jesteśmy przestraszeni, to jesteśmy... Nie myślimy o tym, co byśmy chcieli, tylko podążamy właśnie w kierunku tego strachu. Tutaj najważniejszym trzeba by było być po prostu szczerym ze sobą i przyznać, tego się boję, tamtego się boję, nie musimy o tym nikomu opowiadać i po prostu zrobić coś z tym, prawda? Co zrobić coś z tym? Po prostu wyjść naprzeciw strachowi. Ja wcześniej o tym już mówiłem i to niech będzie ciemny pokój, boję się ciemnego pokoju, to jak najczęściej mobilizować siebie, żeby chodzić, sprawdzać do tego ciemnego pokoju, co tam się dzieje i być odważnym i otwartym, otwartym i odważnym, żeby poznać ten strach, którego się boimy. I później się dowiadujemy, że strach nie jest taki straszny. I że strach może być naszym przyjacielem. Możemy się po prostu z nim zaprzyjaźnić, spotykając z nim się coraz częściej. Tak. Strach. Strach kieruje ludzkością już od jakiegoś czasu. Tak jak wcześniej wspomniałem, to jest ten wielki, istotny czynnik, który zabiera nas w tą część kreacji, prawda? I czy to jest czyjaś kreacja, czyjś pomysł, czy to jest nasza kreacja, nasz pomysł, to się później rozwijamy, bo jesteśmy, bo chcemy, bo myślimy o tym, prawda? I podążamy w stronę tego. Także tu też bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, co chcę, a czego nie chcę. Czy naprawdę tego chcesz, czy naprawdę tego nie chcesz. I tu tylko prawdomówność z własnym sobą doprowadzi do tego, że wyjdziemy z koła strachu, który tak naprawdę sami sobie stworzyliśmy, bo ktoś tylko daje pomysły. No powiedzmy szczerze, jest tu 8 bilionów ludzi, kto to liczył? Ja tego nie liczyłem. W każdym razie wierzę w te dziwne statystyki i jest mnóstwo wspaniałych, kochanych ludzi, prawda? I każdy z tych ludzi ma pomysł, jak opowiedzieć historię. I to tylko od was, kochani, zależy, czy kupicie tą historię, czy w nią uwierzycie i czy dalej będziecie myśleć o niej. A możecie powiedzieć sobie nie, możecie sobie powiedzieć tak, prawda? Także strach jest naprawdę dużym tematem, bardzo dużym tematem. W każdym bądź razie nie będę tak tego wyolbrzymiał, nie jestem lustereczkiem, <laughs> chociaż występuję w lustereczku. W każdym razie, jeżeli chcielibyście coś się dowiedzieć o lustrze, to ja wcześniej nagrałem już jedno wideo i można sobie obejrzeć. Wracając do strachu, paraliżujący. Strach jest paraliżujący i strach nie pozwoli nam odkrywać ani siebie, ani całego tego przepięknego stworzenia.
Także to jest naprawdę godna uwagi sprawa, nad którą warto się zastanowić i warto obserwować i warto odkrywać tą stronę siebie. Nie bójmy się, to jest tylko nasza wyobraźnia, ego, umysł kreuje, powiększa i tworzy takie rzeczy. W każdym razie inni też mają pomysł na to, żeby zasiać w nas ziarnko tych Beast from the East, albo <laughs> ptasia grypa, albo choroba szalonych krów. Tak naprawdę lubimy się zawsze czymś interesować. Ale tutaj spójrzmy też uwagę, jeżeli ktoś ma hobby, jeżeli ktoś podąża za swoimi marzeniami, to polecałbym w tą stronę się kierować raczej niż za czymś takim, prawda? To ja nie jestem tą osobą, która wam mam mówić, co robić, bo to jest po prostu nieładnie. Ja też bym sobie nie życzył, żeby ktoś mi mówił, co ja mam robić. W każdym razie polecam odkrywać strach. Strach. Może nie strach, tylko czego się boimy. Czego się boimy. Co jest naszym strachem. I sprawdzać to powolutku. Obserwować oczywiście i sprawdzać, odkrywać ten strach w nas i dlaczego on jest taki straszny. I dowiemy się, że też może być naszym przyjacielem. I dowiemy się, że strach nie jest taki straszny. To tylko ego tak wyolbrzymia to. Po prostu jak krzywe lustro, wyolbrzymia to do maksymalnych rozmiarów. Tak krótko na temat lustra i wszystko przemija. Beast from the East przeminął, ptasia grypa przeminęła, inne choroby przeminęły. I tak naprawdę wszystko przeminęło. A tu naprawdę nie ma się czego bać. I tak jak wcześniej wspomniałem, odkrywając, dowiadujemy się, że strach nie jest taki straszny. W każdym bądź razie na pewno poszukiwacze są nieustraszeni, a wierzący są przerażeni. Czyli metafora wierzący są przestraszeni, bo wierzymy i to po prostu zostawiamy. I jesteśmy przerażeni tym, co się po prostu dzieje, bo w to wierzymy. A jeżeli szukamy tego, co chcemy znaleźć, sama koncepcja szukania i to, że robimy coś w tą stronę, czyli szukamy, robi z nas po prostu nieustraszonych. Proste rzeczy są najfajniejsze. Dziękuję serdecznie i wszystkiego najlepszego.